Dzień, rok czy dziesięć lat. Ludzie naprawdę nie zdają sobie sprawy, jak bez względu na czas niesie to konsekwencje dla zdrowia, czy nawet dla życia.
Wydaje mi się, że nigdy w życiu nie czułam się tak źle jak w tamtym momencie. Lekarz powiedział mi, że gdybym przeczekała kilka godzin, to by już mnie nie było.
Zamykam się właśnie sama w izolatce na kilka dni. Do zobaczenia! Czuję się w ogóle, jakbym była w jakimś szpitalu psychiatrycznym. To będzie niezłe odbodźcowanie dla mnie. Aktualnie po prostu nie czuję nic. Żadnych w sobie uczuć, emocji. Zaczynam się chcieć płakać, a nie sądziłam. Okej, spokojnie. Nie wiem, czy, nie wiem serio, czy dam radę. Po prostu jest mi tu strasznie źle. I bardzo bym chciała po prostu wyjść. Strasznie jest. To nie jest łatwo. W ogóle nie jest łatwo. Ja jadę autentycznie prosto na S O R, bo ja nie jestem w stanie oddychać, dlatego się, się przebudziłam.
Nie rób tego jeszcze, nie w takiej sytuacji.
Stary, ja nie dam rady po prostu.
Ja się